Dobra. Odpisałem Szymonowi. Teraz można grać dalej.
Myers to jest najlepsza postać.
Jaki Szymon?
A kto to był? Nie no, Szymon.
Jaki Szymon?
No ten, co mówiłeś, że komentarz napisał.
Gdzie tu są boty jakiekolwiek? A tu nie ma botów?
A, ten Szymon Bambik. Szymon Bambik.
Ej, tu nie ma w ogóle botów muzycznych?
Nie, nie ma.
Nie pamiętam.
Jak to?
Nowy musiałby dodać chyba Marlena.
Nowy dodaj bota.
Później.
No nie, teraz nowy.
No teraz my gramy.
Nie, prawda.
<laughs> Nieprawda? Tak? Mam się skryć za kamieniem.
Pokaż mi ten.
Tak.
Tak? Później kruki do mnie przyjdą. A propos.
Ten potwór to widzisz, jeden z członków drużyny. Nowy, ty musisz nowych tych wymyślać. Potworów z Backroomsów.
Tak, i robić teorie spiskowe.
Potwór ninja. Tak. Czy bindziarz z Backroomsów wywołał World Trade Center?
Znowu? Myers?
<laughs> Znowu.
Znowu?
Znowu wywołał World Trade Center. Ja myślałem, czemu ta gra taka ciemna jest? Widzę mniej niż zwykle, znowu sobie ekran ściemniłem, jak grałem po nocy.
A wiesz o tym, że Myersa jakby nie widać ten? Że jest...
Bo on stalkuje. On stalkuje, jak stalkuje, to nie słychać, nie widać go tam coś tam.
W sensie nie słychać jego bicie serca.
W sensie widać go, ale...
Ale to słyszę
Nie wiem, jak niektórzy ludzie mają narysowane serce. O siema, to ja. Mają narysowane serce na swojej postaci i ono bije tak.
Jo.
Nie wiem, jak to włączyć. To jakaś umiejętność jest.
Pełnią życia.
Co?
Pełnią życia.
Nie wiem. O! Na 300 udało się. Skill checka.
Czekaj. Jest!
Ale ogólnie Myers jest przewaloną postacią.
Nowy walczy, żeby zrobić na czarnym ten skill checka, ja na białym.
Tak!
Black, black monkey, black, black monkey, black monkey.
Wow! <laughs> Bill, Bill.
Coś idzie do was.
Coś.
Idzie do was.
Chyba go widziałem nawet. O, on ma strój tego, jakby był ze szpitala czy coś, no nie?
Tak, pielęgniara.
O, on fajny jest.
O, nabił sobie.
Nie pielęgniarza, chyba pacjenta. Pacjenta.
Stalkował kogoś, ewidentnie.
No, uderzył kogoś.
Na uderza. Czyli nie nas, to spoko. A widzę nawet, gdzie jest, bo tam.
Ja bym chciał jego strój z Friday 13.
Może będzie ten.
Ja bym chciał właśnie ten strój z piątku z 13.
Stalkuję, stalkuję, uwaga. Stalkuję.
A to chyba mnie.
Nie trafił cię! Goni cię.
O!
Zablokowałem go, zablokowałem go!
Ja go trzasnąłem paletą.
Dobra. Ja go zablokowałem tak sekundkę.
Bardzo dobrze, dziękuję ślicznie.
Ty, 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 ty.
Po prostu kucałem i wszedłem tam pod nogi.
No i git. Ja ciebie widziałem, ale tam się przestraszyłem, że ciebie zamorduję zamiast mnie. Myślę, ale...
A paletę mi na łeb zrzucisz. <laughs> Nie zabiję.
Nie, nie, mózg rzuciłem, nie? Ale się przestraszyłem, że wrzuciłem go na siebie.
A. A.
Ale jak sobie tak zgrabnie poradziłeś, to spoko, nie?
No, ale tak jakoś zaczynam ogarniać, tak w sensie wymijanie tych morderców.
Może dlatego, że mamy na tyle słaby, że nawet ja sobie z nimi radzę.
Najgorszym wrogiem jak na razie dla mnie były skillchecki, nie?
Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
W sumie nadal są. O, gen. Jest! Jeny. To jest stres ogromny.
Zwróciłem paletę, nice. Dobra.
Tak szczerze, Myers jest najbardziej tak szczerze według mnie przewalony. Według mnie, bo plus jego jest taki, że on właśnie się może skradać.
Taka... Legion jest przejebany.
Ghostface jeszcze jest.
Legion?
Legion. Ghostface też się może skradać. On tam kuca nawet Ghostface.
Ghostface?
Może tak za rogu tam się tam.
Tak.
O nie! 3 razy mi nie trafił.
A ile masz tych szarców, Marson? I nowy? Ile macie?
Nie wiem, chyba z 3000.
No co?
To możesz umiejętność jakimś sanktuarium odblokować.
Jak on mnie? Ja mam 6000.
Tu?
Gdzie tu jest jakaś paleta?
Nice.
A Myersa można kupić za te punkty?
Sprawdzę zaraz, dobra?
Co?
Sprawdzę.
To weź sprawdź, to ja pozbieram na Myersa. Bo jak da się, no to jest OP.
No nie no!
Rip nowy.
No starałem się!
A rip nowy, no. Rest in peace.
Starałem się!
Spoczywaj w spokoju.
Nie chciałem go zwalić do gena waszego.
Na pierwszym wiszenie masz, dobra. Nie wiem, czemu myślałem, że masz drugie.
Już od razu tutaj chciał mnie zamordować.
A. A ty, to kto chciał paletę na mnie zrzucić, kurwa?
No jak na siebie? No maje... A.
Ja żartuję, żartuję. P, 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 P. A uratował.
Jak stąd wyjść? Dobra.
<clears throat>
On idzie za tymi śladami, co zostawiłem.
Okej, spoko. Co za jakiś... Aha, dobra, nieważne.
Uderzył mnie, dobra. Git. Co, on stalkuje mnie, czy co?
No ja wiem.
Uważaj, Marcin, bo to jest pedofil z Radomia.
Egipski.
Poszedł za tobą.
A, wiem, wiem. Nie, teraz kopię gena tutaj. Jest, jest.
Skrzynka!
Otwieraj, otwieraj.
Otwieram, otwieram.
Jest taki perk, że jak otworzysz, że widzisz skrzynkę tam na odległość jakąś i wypadają ci lepsze rzeczy.
Tak, a jeszcze masz lepszy lód. To się grabieżca jakiś nazywało, czy coś tam.
Lepsze. Używałem tego.
Ja też.
Stalkuję.
A i tak mam fioletową skrzynkę, także spoko.
Fioletową skrzynkę. A, fioletową.
No, najlepszą.
Przyszedłby ktoś do mnie?
Co?
Nie dam rady chyba przyjść.
A coś gonicie, czy co?
Ja cię uleczę.
Gdzie jesteś? Chodź na górę, ja na górze jestem.
A u góry, no to ja muszę przyjść tam. Ja jestem na tej łódce takiej zniszczonej, co tu generator był.
Dobra.
Przyszedłbyś?
No idę, dobra.
Jest.
Idę do niego.
No nie, chyba na mnie, nie wiem.
Wystalkował mnie. Nie. Nie. Na górze jesteś? Marson, na górze czy gdzie? Jestem na tej łódce.
Na łódce.
Też jestem. Na górze łódki.
W sensie tam, gdzie jest generator.
Oj.
O, to inna łódka. O inną łódkę ci chodzi, no.
Zbliża się do mnie, ale chcę dokończyć tego zasranego gena.
Ja też robię generator.
Nie, no już na dyntkę było.
Widzę cię chyba.
Dosłownie chwila. Teraz skopię gena i znowu będzie w dupie.
Jesteś na tej łódce nadal?
No tak, cały czas robię ten generator.
To już nie rób, już nie rób.
Nie?
No.
Się pospieszyłem.
Nie ruszaj się, mówię. No nie mogę cię uleczyć, chodź tutaj.
Ja wiszę jak coś, nie?
Tylko wyleczę Marsona chociaż.
O.
No dobra, dobra.
Ona ci pomoże tamta chyba.
Ja pomogę nowemu.
No ja mam drugie wiszenie, także już trochę mniej, nie? Ale no dobra.
A drugie wiszenie, dobra, już idę.
No tak trochę, nie? No,
Chciałem Marsona, bo jakby się wywalił on to...
no ja wiem, ja wiem.
Robić generator?
Rób. Ja idę no...
Dobra.
I ty się zadźgałeś.
Jeden raz.
Aha.
O jeden raz za dużo. Mi się zdaje, wiesz? A tam gen jest prawie skończony ten.
No tak, no bo ja go robiłem, no chciałem dokończyć.
No. Są dwa prawie skończone.
Chodź, dokończymy go pierw, co?
No to chodź, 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 chodź.
O, stalkuję chyba. Muzyczka jest.
Słyszałem.
Leczysz się.
No co za gówno.
Prawdziwy przyjaciel, 6 na 20. Za nic mi się nabiło.
Spoko.
Ej, to zrobimy trzy
Ej,
No znowu ten
generatory.
idzie, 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 idzie.
cwel tu idzie.
Ja go lupuję, ja go zlupuję. Nie trafił mnie, dobra, nice.
Dobra, ja się uda.
Nie trafił mnie. Dobra, <laughs> lecz się.
No i ci mówię, on jest słaby, ale chciałem strasznie tego gena zrobić, no.
Rób, rób, rób gena, rób gena. Ona apsy.
Dobrze, wszystko zaniosę.
A czy?
Jednak nie. Jebnął mnie, dobra.
A, wziąłem.
Lecz się, nowy, lecz.
No leczę się, bo... Czy on tu jeszcze przyjdzie?
Czego nie ma tam przy tobie?
No nie wiesz!
<laughs> No, spokojnie.
Jak ja mam być spokojny, jak ja nic nie mogę zrobić? To jest taki upośledzony chłop, nic nie potrafi normalnie zrobić. Dogonić ciebie, uderzyć, cokolwiek, ale... Ja tak strasznie chcę cokolwiek dokończyć, ale przyjdzie w najgorszym momencie, słuchaj, jak ja chcę już dokończyć, nie wiem, na dyntkę mam gena dwa razy, słuchaj, nie, musi akurat przyjść tutaj krążek bot dookoła.
Schowałem się w krzakach obok. Nie mógł mnie znaleźć.
Widzę, widzę, widzę. No mówię właśnie o tym, że jest upośledzony, ale i tak nie możesz nic zrobić, bo krąży, słuchaj, jak ten bot.
Dobra, uciekaj. Uciekaj w inną stronę, w inną stronę. On tam jest.
No i widzisz, ja wpadłem na niego i mi nie trafił.
<laughs> Uciekaj.
Ja robię gena. Ja chcę go dokończyć dziś.
On chyba na Xboxie gra.
Ale nie, bo ten cweluch znowu tu idzie.
Ja już kończę generator kolejny.
Uderzyłem go, dobra.
Ty go uderzyłeś?
No.
Szafą?
Paletą.
No.
Ta szafą, nie mam tej umiejętności niestety.
<laughs>
A i kolejny generator skończyłem już.
No ja bym chciał skończyć ten jeden, ale co chwilę tutaj ten bot.
Czy mam umiejętność, ale nie założoną.
Dobra. Dobra.
Idę ci pomóc, wiesz co, nowy. Nie, dobra, a nie, dobra, robimy, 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 robimy.
No ale tu on ciągle, no mówi ci, bot krąży.
Robimy go, chodź.
No dobra.
To ci powiem.
Będę
A, uderzył kogoś, uderzył kogoś.
miał trzecie wiszenie, ale ciul, chcę tego gena zrobić.
Uleczysz mnie, brat?
No?
Uleczysz mnie?
Nie, ja siebie leczę.
Idę.
Bo chcę jej pomóc. Idzie do nas?
Nie wiem, ale ten gen znowu jest.
Idzie do nas, idzie, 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 uciekaj.
Się wystalkował.
Jebnął mnie, dobra.
No i widzisz, na ciul to leczenie.
Pomóc ci?
Jeśli mówiąc, wszystko psuje, to jest taka menda, słuchaj. Nic nie potrafi, ale i tak przychodzi i sama jego obecność sprawia, że jesteś w dupie.
Tak jakby, no. Róbcie tego gena, ostatni jest, ostatni.
Ale jak ten bot tam ciągle krąży, no.
Są trzy inne geny.
Ja się muszę wyleczyć.
On nie może znaleźć tego.
Ciebie.
Haka.
Aha.
Ja uciekłem właśnie w tym momencie.
No i git.
O, a on ma wystalkowane jeszcze jakby co. Uciekaj, nowy. Dobra, nice.
Czekaj.
Nie otworzył szafki.
No nie, mówię ci, upośledzony jest. Tylko że po prostu krąży jak bot. No drugie kółko, za tym mówię ci, on ma wyznaczoną trasę.
Ja go odciągam. Już uciekaj.
Ej, jak coś, to ja zaraz przyjdę, dobra?
No spoko.
Dobra.
O nie. Widział mnie? Nie, nie widział.
Jebnął mnie, dobra, GG's. Chyba po mnie.
Ale nie masz trzeciego wiszenia, czy masz?
Pierwsze.
A, no to.
<laughs> Ale nie chcę mieć tego pierwszego, takie coś, wiesz?
Nie, no rozumiem.
Tak coś jakoś... Dobra, pierwsze wiszenie.
Ciekawe, czy mnie zauważy, jak będę w szafie. Naprzeciwko go.
Poszedł, no dobra, chodź. Chodź.
Idę, biegnę. On nie wraca?
Jest, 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 jest.
No mówię ci, to jest bot, on krąży.
Uciekaj!
Chcę.
O nie! Widział twoje ślady, te, jak biegłeś.
A, memento ma, a, no tak.
A Memento Mori ci robi?
Trzeba było siedzieć w szafie. I po co ja się leczyłem?
Rób gena, Marcel.
No przecież, że nie, po co, no po nic.
A ja właśnie szukam gościem tego. A są jakieś generatory zaczęte i prawie skończone?
Rób gena. Właśnie, są.
Pomóż mi ktoś, no, pomóż.
Jaki to był gnój.
A pilnujecie?
Nie. Nie, w sumie ta.
Idę do ciebie.
Krąży, ale jak cię raz jednie...
On nawet nie wie, że pilnuje, on po prostu robi kółka jak bot, słuchaj.
Biegnij, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, kurwa, do mnie. Chyba pierwsza mnie uratuje, wiesz. Dam się hitnąć, dam się hitnąć. Dobra. Najsi.
On cię zaraz zgubi sam, słuchaj, nawet
Zgubił.
jakbyś biegł w prostej linii, to on ciebie zgubi, słuchaj. On jest taki upierdliwy, bo on krąży, słuchaj, jak ta pszczoła, jak taka mucha, słuchaj, koło ciebie, słuchaj. Cały czas.
Czyli Memento Mori ma.
Tak, ma. Nie wiem, czy zużyte, bo jest takie, wiesz, że na jedną osobę na przykład.
Na zielono. To Unrama używał na mnie. Wczoraj.
<laughs>
Wujek. Ten gen, co robiliś, już nie ma go w ogóle.
No właśnie o to chodzi, tak było za każdym razem, jak tylko przychodziłem, robiłem, słuchaj.
Obserwujesz mnie? Nowy? Obserwujesz?
Obserwuję akurat ciebie, no. Co byś chciał pokazać? Co, położysz się?
Tak. Robiłem się. Tak.
<laughs> Dla fanu.
On tam chodzi.
Nie, żeby się uleczyć.
A ty masz to bez jęków.
Ale dla panów... No nie słychać i krwi nie widać w ogóle. Tak.
A to jest fajne w sumie.
Bo cicho, cicho jestem właśnie.
Tak, no to jest git.
100% cichość. Więc mogę się schować praktycznie, no nie?
No. W tej trawie wysokiej jeszcze, nie?
No. Jeszcze jakbym tą kamizelkę miał taką zakrwawioną.
Hmm.
Nowy, a gdzieś jest generator taki?
Oj, jak szybki jestem, jak szybki jestem.
Czy TSG?
Uuu.
No widzę. I widzisz, bot zatacza kolejne kółko.
O nie.
Widzisz, mówiłem. I zaczynasz tego gena i tutaj jest. No mówię ci, on nic nie potrafi sam zrobić, ale po prostu krąży.
Otwieraj gate'y.
Dobrze.
Zamkniętego. Dobra, robię bota jak chcę.
No mówię, on po prostu ma wyznaczoną ścieżkę, słuchaj. I targetuje cię w momencie, w którym jesteś za głośno, słuchaj, nie?
Lewo, lewo. Lewo.
Idę. Ten na prawo trochę bardziej.
A tak mnie kusiło, żeby tego gena dokończyć, na dyntkę był już tam, wiesz, ja miałem fioletową skrzynkę.
Nie, nie.
Gdzie?
Co, wziął ciebie?
Gdzie?
Nie.
Wziął. Znajdzie hak?
A... Spróbuj się wydostać.
Nie, tu jest hak.
Zauważy go? A, prawie.
To jest otwarte, tak?
Da otwarte.
Mhm.
Bo ten pasek na górze ci pokazuje się tylko w momencie, kiedy bramy są otwarte lub kiedy mordulec zamknie ci klapę, kiedy jesteś ostatni.
Ja go... Dobra, uciekaj, uciekaj, uciekaj! Już uciekaj, ty uciekaj, ty uciekaj.
Do bramy, do bramy, do bramy.
Do bramy, do bramy.
No, jesteś ostatni.
Ta?
To jest G.
To zajebiście.
<laughs>
Dawaj ty.
Nie ma tak jak punkty, nie? <laughs> No ci mówię, on jest upierdliwy, bo on robi ścież, zatacza kółko jak bot, ale poza tym to, wiesz.
<laughs> Położyłem się.
<laughs> Jeszcze się położył. <laughs> Ojej.
Mówię, dzisiaj jest mój dzień coś do DVD, no nie mówię.
Załóż się.
Nie, po prostu mamy słabych mordulców. Ale może masz przy okazji dobry dzień, no nie wiem.
Nie, ale... No, dobry dzień, bo w sensie na początku był chujowy, bo wywalałem się na początku zawsze i rage quitowałem. I miałem bana na 5 minut. Ale dobra.